Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Johnny i witam was y, w grze Survival Postapocalypse Now. Y, jest to wersja alpha, jak widzicie, piszę nawet. Y, jest to wczesny po prostu dostęp do tej gry. Wiadomo, mogą być błędy i różne y, bugi, y, glitche, więc y, dobra, opowiem trochę o tej grze. Jest to gra y, w trybie online. Y, jak widzicie, są tu serwery, ale do serwerów nie wchodzę, po prostu wam chcę pokazać, co o tej grze chodzi. Wezmę, kliknę play. No i tu się, y, coś tu po angielsku, jest, nie jestem, nie jestem aż tak dobry w tym angielskim, więc y, wam nic tu wam nie powiem. Widzę, że tu jest coś niebezpiecznego. No dobra, co mogę wam powiedzieć? Connect to server. No i tak, jesteśmy w serwerze. Y, Także o to chodzi po prostu, żeby, żebyśmy mogli w ogóle przeżyć, przetrwać i o to chodzi właśnie. Tam mamy jakieś lokacje, zaraz tam powędrujemy, albo nie. Nie będziemy na tam iść, pójdziemy w tą stronę. I to mogę wam powiedzieć. Otwarty świat, nie wiem czy tam do czterdziestu kilometrów kwadratowych. Od razu chciałbym wam, was przeprosić za szum, jaki może tu wam teraz być, po prostu, bo to jest po prostu wina mojego mikrofonu i nie będę odszumiał po prostu tych dźwięków, bo to mi zajmie kupę czasu, a zbytnio tego czasu wolnego nie mam. Co mogę wam powiedzieć? W grze o to chodzi, w grze o to chodzi w ogóle, żebyśmy zbierali y, przedmioty, bronie, ubrania, żebyśmy nie zmarzli, żebyśmy nie byli głodni i żebyśmy mogli się czymś bronić po prostu. Y, możemy tu chyba jakoś tak naszą postać y, polepszać, jakoś tak y, pakować jakieś tam umiejętności, zaraz w ogóle się dowiemy, bo też wiele o tej grze, grze nie wiem, dopiero poczytałem trochę o niej i teraz tak i coś tu mamy, jakieś wieże, to zobaczymy. I co mogę wam powiedzieć? Mm. Są tu też nawet pojazdy komunikacyjne, więc możemy y, przemieszczać się w miarę szybko. Są samoloty, jakieś helikoptery, samochody, różnie, pewnie nawet kłady są. Jak widzicie, mogę trochę... O, i mam jakieś tu ubranie. Trochę możemy ścinać, gdyż ym, mam wiele programów otworzonych, ale ta gra nie, nie jest zbytnio graficznie dobra. No i po prostu chciałem wam pokazać, o co tu w tej grze chodzi. Sam w ogóle pierwszy raz teraz gram i więc y, jestem trochę zdziwiony graficznie, słabo po prostu. Ale nieważna grafika, myślę, że nawet w Gothicu jak y, słaba grafika, ale fabuła może być niezła. Albo w ogóle zabawa jest najważniejsza przecież w grach, nie? No i co? Otwieramy szafki, co tu możemy coś znaleźć ciekawego. Na razie tu nic nie znalazłem ciekawego. Oj, tu coś, jakąś szufladę mamy.
O, i mam jakieś jedzonko, jak widzicie, przydat-, przydatne rzeczy. Dobra, wychodzimy z tego. I powędrujemy dalej. Tu chyba nie ma... O, i widzicie, jesteśmy odziani już w koszulkę, wcześniej nie mieliśmy. I mamy tu wiele przedmiotów. Yy, tego nie radzę nie przyciskać, bo wam, was wywali po prostu. Jak już mnie wywaliło, bo już nagrywałem raz, ale nie udało się. I właśnie te szumy najgorsze w tym mikrofonie mogą wam przeszkadzać w, co do, i możecie mnie nie słyszeć w ogóle, co mówię, chociaż staram się bardzo, żebyście yy, mnie słyszeli. I co mogę wam jeszcze powiedzieć o tej grze? Hmm. Oczywiście tryb online, no po prostu. Yy, no to po prostu jest nowa gra typu survival, yy, akcje gry ma miejsce w syberyjskich lasach po prostu. No jak widzicie, lasy są i Syberia chyba jakoś tak wygląda. Chyba tak? Syberia tak wygląda. Nie wiem, nie oglądałem żadnych filmów o Syberii. No i co? Na razie żadnych y, ludzi nie widzę. No bo na razie tu chyba nikogo nie ma. Ale zaraz wam po postarałbym się wam pokazać y, kogoś, jakąś akcję. Są fajne widoczki, chociaż no graficznie nie jest zbytnio fajne. Mam nadzieję, że to, wiadomo, wersja alfa może coś się poprawi. To chyba jakaś amatorska po prostu gra. Ale nie chcę tutaj krytykować, pewnie dużo osób będzie krytykowało tę grę. Mm, pewnie może sam będę coś, pewnie sam będę krytykował to, jak mi się znudzi lub coś. Ale to kwestia czasu. Zobaczymy na razie. Zobaczymy, pogramy. No dobra, ja zrobię takie krótkie cięcie, poszukam jakiejś ciekawej lokacji i wam jeszcze coś e, powiem. No to do nas, do zobaczenia, do usłyszenia raczej. No. Do, dobra, moi drodzy, e, jesteśmy w jakiejś lokacji, w jakimś opuszczonym domu. E, jestem na innym serwerze, jest tu więcej osób. E, niektóre serwery jakieś mają tam drobne błędy, dlatego gram na tym. Widzicie, mogą być lekkie ścinki. E, w ogóle chciałem powiedzieć, że to jest, ja wam nagrywam to dlatego, że chciałem zobaczyć tą grę, obczaić to w ogóle i wam pokazać tą grę. O, ktoś tu chyba idzie. Nie. No i to taki jakby test tej gry chciałem tak y, obczaić, co i jak tutaj y, wygląda. Tu kucać możemy coś? O, możemy kucać nawet. Oj, oj, oj. No i jest coś. No i co? No i jesteśmy. Na razie nikogo nie widzę. Może zaraz kogoś zobaczymy. Zobaczymy zaraz. Oj. Się zraniłem. Wiadomo, dużo osobom, dużo osób może skrytykować tą grę, gdyż graficznie nie jest zbytnio dobra. I niestety ktoś nas zaatakował. Jakiś skurczybyk. No i siema wariacie. Pozdrawiam. No i co? Możemy żyć?
To co jest, co jest? Chwila. Dobra, leci do nas jakiś gostek. Yy, nie będę z nim walczył, ucieknę. <laughs> Uciekam jak tchórz, ale nie, nie mam żadnej broni, więc nie będę z nim walczył, ziomek. O. Schował się. Dobra, jest w domku. Yy, sam przybiegł. <laughs> Ale można to nie, nie, nieźle się po prostu... O, idzie, idzie. Ja tu myślę, że będzie świetna zabawa z tą grą. Idzie czy nie idzie? Co tam robi? Ale można tu wy, ten... wyekspić naszą postać. Myślę, że to wszystko... O, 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 spierdzielaj. No, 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 хорошо. Wypierdalaj. Wypierdalaj. Suka jebana blać. Dobra, ja kończę ten odcinek. Co, suko? Ej. Idź penisie. Dobra, ja kończę ten odcinek. odcinek. Dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wa was jakoś mm, zmobilizowałem do tej gry. Że może zagracie, zobaczycie, co to jest. Dobra, ja teraz będę grał właśnie, obczaił, będę koksił moją postać. I dzięki, że oglądaliście. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Do zobaczenia. Cześć.